Wie pan, że ja myślałam, jak pani Witek zaczęła mówić o tych górnikach, że chodzi o górników z kopalni Wujek, że chodzi o stan wojenny. Jakim prawem w ogóle mówią o tym, że jakaś banda bandytów wtedy wdarła się do protestu górniczego i zaczęła niszczyć mienie publiczne i policja zareagowała tak, jak musi reagować, jeśli dzieją się takie rzeczy. Czy pan wie, że prokuratura zarządzana przez pana Zbigniewa Ziobrę wydała już naprawdę ostateczny wyrok w tej sprawie, umorzyła tę sprawę? Znaczy, nic się tam, powtórzę jeszcze raz, do górników strajkujących, być może słusznie, dołączyli się zwyczajni chuligani.
Czyli to była banda?
Chuligani, którzy wyrywali płyty chodnikowe i rzucali w budynek. Naprawdę chce pan, żeby polska policja nie reagowała w takich momentach?
Bo wicepremier Sasin właśnie opublikował wczoraj taki spot, w którym zbija obrazki z interwencji policji ze słowami Donalda Tuska, który mówi, że mówienie, iż Platforma strzelała do górników, to kłamstwo.
Jest kłamcą Sasin. Tak, to kłamstwo. Znaczy policja nie strzelała wtedy do górników, tylko to byli chuligani.
Ale niektórzy górnicy, że tak powiem, byli ranni tam.
Powtórzę jeszcze raz.
To może przez przypadek.
Panie redaktorze, naprawdę? No, proszę się nie wpisywać w tą obrzydliwą pisowską propagandę. No jak pan może powtarzać takie bzdury, że w czasach Platformy Obywatelskiej ktoś strzelał do górników? W Polsce takich słów nie wolno wypowiadać. Do górników strzelali komuniści.
Pani poseł, ja panią proszę tylko o komentarz. O komentarz.
Tak, ale jestem tu emocjonalna, ponieważ kłamstwa pisowskie i to, co oni robią z umysłami ludzi, którzy nie pamiętają 2015 roku, bo mamy dzisiaj 2022, dorośli dzisiaj ludzie młodzi byli wtedy dziećmi. Znaczy nie wolno tego robić.
Czyli samo stwierdzenie jest pani zdaniem nadużyciem.
Tak jak nie wolno było wmówić ludziom, że był zamach smoleński, tak nie wolno mówić, że ktoś strzelał do górników, bo to jest po prostu nieprawda.
Gestapo! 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 Gestapo!